Zrobiłaś już swoją scenę do twojej własnej gry, a teraz trzeba by było wybrać jakiegoś duszka.
Tak.
Wybierz jakiegoś duszka.
Wybiorę środkowego.
Wybierzesz pieska, tak? Ale jest on trochę za duży. Co z nim zrobisz?
No, zmniejszę.
No, jeszcze troszkę, jeszcze możesz go troszkę zmniejszyć. Dobra.
Tak. Teraz to.
I teraz co?
Teraz będę układała puzzle.
Tak, czyli puzzle, czyli co? Polecenia, jakie będzie nasz piesek wykonywał, tak?
Tak.
No i zaczniemy od tego, że kiedy kliknięto, czyli nasz piesek zacznie działać dopiero wtedy, jak naciśniemy zieloną flagę. Dobrze.
Tak.
Co dalej byś dała? Co on może dalej zrobić?
Dalej bym dała.
Co mógłby zrobić? Mógłby powiedzieć na przykład cześć, tak? To znajdź taki puzzle.
Na przykład powiedz cześć.
Dobrze. Powiedział cześć. Co by mógł zrobić dalej?
Zapyta mnie na przykład, jak mam na imię.
O, dobrze. Gdzie to znajdziesz?
Niebieskim.
Mhm.
Zapytaj, jak masz na imię.
Dobrze, zapytał nas, jak mamy na imię. Co dalej? Jak się zapytał, jak my mamy na imię, to teraz on powinien się przedstawić.
Na przykład powie, ja jestem Duszek.
Dyzio.
Dyzio.
Duszek Dyzio. Dobrze. Gdzie to znajdziesz?
Fioletowym.
Tak, fioletowym.
I tutaj powie cześć.
Dobrze, ale zamiast cześć wpiszemy.
Ja jestem Dyzio.
Dobrze. Jestem tak, Dyzio z dużej litery, bo to jest imię. Dobrze. Co?
Ja jestem Dyzio.
Przedstawił się nam, co mógłby teraz zrobić?
Niech przyłoży na przykład pisak.
Tak, pisak, bo będzie coś wykonywał, tak? Chcesz, żeby coś zrobił, żeby nam coś pokazał.
Tak. Przyłóż pisak.
Dobrze. Przyłożę pisak, więc jak piesek nam się ruszy, to coś nam namaluje. Co dalej? Może nam coś powie jeszcze? Co nam może powiedzieć?
Na przykład powie, pokażę ci, co potrafię.
Tak, bo nam coś pokaże, tak? Gdzie to było? W którym to było?
To było fioletowym.
Tak, w wyglądzie. Dobrze.
Tutaj
Tak, bierzemy powiedz cześć, ale zamiast cześć powie nam.
pokażę ci, co potrafię.
Dobrze.
Dobrze, pokażę Ci, co potrafi.
Tak.
I co dalej może zrobić? Co nam stworzy?
Na przykład stworzy kwadrat
Tak, stworzy jakąś figurę, dobra. To od czego zaczniemy?
żółty.
Mhm. I co, jakiego puzla tu weźmiemy?
Tutaj.
Powtórz 10 razy, dobra. Ale 10?
Ale zamiast dziesiątki powtórzę 4 razy, bo kwadrat ma 4 boki.
A dlaczego 4? Dobrze. I co dalej zrobi? Bo na razie wiesz, że musi coś powtórzyć 4 razy, tak? Co musi zrobić?
Tak.
Musi przejść na przykład, to daj.
Ruch. I tutaj zamiast przesuń o 10 kroków, zamiast dziesiątki damy 100.
Mhm. Dobrze. 100, bo 10 to by tak za bardzo nie było widać.
Tak, a tutaj obróć o 15 stopni.
Ale coś jeszcze musi zrobić, no. Mhm.
Zamiast 15 to damy tutaj 90.
Mhm. Tak, 90 kąt prosty, bo kwadrat ma 4 kąty proste.
Tak.
Dobrze. I co dalej? Stworzył kwadrat, ale co powinien teraz zrobić?
Tak. Zapytaj, jaka to figura.
Dobrze. To taki klocek użyjemy. Taki puzzle.
To będzie tutaj. Zapytaj, jak ma na imię, ale zamiast to napiszemy
Mhm. Jaka to figura?
tak.
Dobrze. Jaka to figura?
Jak ta figura?
On nas zapyta i my mu odpowiemy. I co jeszcze możemy? Jeśli... Mhm.
Powie na przykład brawo.
Jak dobrze wykonamy, tak.
Na przykład tutaj będzie gdzieś brawo. Tutaj powiedz cześć, a zamiast powiedz cześć napiszemy brawo.
Mhm. Dobrze.
Brawo. Dobrze. A po tym na sam koniec,
I teraz na sam koniec co zrobimy? On coś jeszcze musi... Żeby nam już ten piesek nic nie wykonał.
żeby nam już nic nie wykonał, To będzie ten.
Musimy dać jeszcze jeden klocek, tak, z żółtych. Zatrzymaj wszystko, dobrze.
Tak.
A teraz, Wiki, sprawdzimy, czy ten nasz piesek robi to, co wszystko chcemy. Jednej rzeczy nam tutaj brakuje, to Ci od razu powiem.
Dobrze.
Dobrze by było pomiędzy powiedz a zapytać, dać, poczekaj jedną sekundę. Żeby wszystko było dokładnie dane.
To będzie na pewno...
Tak, to będzie w żółtych. Tu.
Poczekaj jedną sekundę. Damy to i dołączymy to.
I złączymy. I teraz, Wiki, pamiętasz, gdzie się odtwarzało? Damy sobie tak, w dobrą stronę się kierujesz.
Tak. Damy na ekran.
Tak. Włączamy ekran, ale jeszcze wcześniej zrobimy sobie jedną rzecz.
Tak.
Rozpoczniemy pracę krokową, żeby nam wszystko po kolei było widać.
Tak. Tak.
Przełączymy do prezentacji i sprawdzimy, czy nam się uda to, co chcieliśmy zrobić. Naciskamy. Powie cześć.
Cześć. Jak masz na imię?
Pisz Wiktoria, Wiki. Dobrze, daj Enter. Pokażę Ci, co potrafi. I co narysował?
Kwadrat.
Dobrze, wpisz kwadrat. Dobrze, i daj Enter.
Kwadrat. Tak.
Dobrze. I to już jest koniec. To są wszystkie zadania, które daliśmy pieskowi.
Tak.
W taki oto prosty sposób stworzyłaś swoją własną grę. Teraz możesz ją zamknąć.